Był upalny czerwcowy poranek. Obudziłem się z Saharą w mordzie, bólem głowy i posmakiem wymiocin. Dzień wcześniej poszedłem w melanż ostateczny i siedziałem w knajpie do szóstej nad ranem. Jasny gwint, ile ja bym dał, żeby już nigdy nie mieć kaca i nieważne po jakiej libacji budzić się jak nowonarodzony. Przeszedłem do kuracji, najpierw zimny prysznic, potem poszedłem się przewietrzyć na dach, następnie elektrolity, no i oczywiście szocik. O mamuniu jest jeszcze gorzej, ale w sumie też i lepiej, boli mnie pysk. Ojej, kac kupa. Muszę nawiedzić tron Boży i wypuścić dementora. Poszedłem do kibelka. Oczywiście jak wróciłem wczoraj do chaty, to nie naładowałem telefonu, więc byłem skazany na zakurzone gazetki, które miałem przy kiblu na sytuacje awaryjne takie jak ta. Zobaczmy, co my tu mamy. Tydzień, rok dwa tysiące szósty. Mech, nie to. W pustyni i w puszczy. Nuda, Biblia. Po jaką cholerę trzymam Biblię w kiblu? Podstawy craftingu bomb. Ciekawe, ale nie na dziś. Chwila. Co to? Nie wierzę, że to znalazłem, który mamy dziś dzień. Poniedziałek, czyli szkoła otwarta. Cholera, pytanie, czy ktoś tam w ogóle będzie. Wiem na pewno, Zakol się tam kisi zawodówką. Pojechałem do szkoły. Na kiblu znalazłem starą mapę, którą dostaliśmy od szkolnego dziwaka i kartografa. Pora ją sprawdzić, ale najpierw muszę znaleźć Zakola. Gdzie ten brodaty gory się puszy? O ile w ogóle tu jest. Jest opresor, czyli Zakolak też gdzieś tu będzie. Addison, bracie, co tu robisz? Na ostatniej terapii u mnie mówiłeś, że szczesz na tą szkołę ciepłym moczem i już tu nie masz zamiaru przychodzić. Witam panie Haj, bo to prawda, szukam Zakola. Wie pan, gdzie on jest? Cóż za zbieg okoliczności. Został wezwany do mojego gabinetu po tym, jak próbował rozwalić głowę koleżanki młotkiem. No i teraz tam siedzi i czeka, aż przyjdę z kawusią. Skończymy za dwadzieścia minutek, więc możesz poczekać. Dzięki. Siema, co tu robisz? Haj mi gadał, że na mnie czekasz. Chciałeś rozkwasić łeb małolaty młotkiem. Serio, bo była za tęczowym wacusiem. A wiesz, jak gnoja nie trawię. Polityczne pierdololo. Weź ty się nie postarzaj jeszcze bardziej. A ty za kim jesteś? Za twoją starą, jak ją smyram po anusie napletem.
Nie czas na takie gadki, gamoniu. Patrz, co mam. Czy to jest ta mapa szkoły z różnymi secret roomami od tego żółtego tiktaka? Ano, przecież ona była pusta. Do czasu, jak w nią nie wytarłem kefiru z Kindybała. Ukazały się różne miejsca. Przerysowałem ją, odłożyłem na boki, kompletnie o niej zapomniałem. Dziś ją znalazłem i uznałem, że musimy się udać do niektórych z tych miejsc. Prejakulat jako tuż. Nieźle miał ten tik-tak nasrane w dyni. A co na niej pisze? Są tu rozpisane jakieś miejscówy sekretne albo nie wiem, skrytki z kasą. Nawet sporo tu tego. Szatnia nauczycieli, tajemniczy sejf woźnego Stefana, ukryty pokój nauczycielski, ale tam akurat byłem i nic ciekawego. Podziemny Fight Club, to tam też byliśmy. Nawiedzone poddasze. Lokalizacja zapomnianego automatu z żarciem. Lokalizacja rytuału ducha wicedyrektora. Miejsce spotkań kultu satanistów. Sypialnia pod szkołą. I różne takie. Najciekawszą miejscówką jest, uwaga, opuszczona biblioteka. O kuźwa, faktycznie najciekawsze. Uwielbiam czytać książki. Zwłaszcza w bibliotekach. To był sarkazm, jakbyś nie zczaił. Ale słuchaj do końca. Rzekomo w tej bibliotece można zaklinać przedmioty, ubrania albo nawet i siebie, jak się ma odpowiednio dużo many. Co ty chrzanisz? A skąd wiesz, ile mamy many? No słuchaj, żyjemy już na tym świecie z paręset lat i ani razu nie kojtnęliśmy. A mobów też trochę pokonaliśmy w naszym życiu, więc na pewno mamy sporo many do wykorzystania. Kurna, chciałbym se rzucić zaklęcie na łapy, żeby każdego mieć na strzała. Albo żeby w skuterku się paliwo nie kończyło. Czy coś. Bez kitu albo w korsie. Albo nie. Rzuciłbym zaklęcie na mnie, żeby nie mieć już nigdy kaca. Bez kitu, musimy się tam dostać. O ile to prawda, też fakt. Ale jak nie spróbujemy, to się nie dowiemy, więc do roboty. Szukamy pierwszej poszlaki. Tu pisze, że pierwsza poszlaka znajduje się w miejscu, do którego nikt nigdy nie zagląda w naszej szkole. Kurde, nie wiem, może klasy. Nie no, niektóre N P C chodzą normalnie na lekcje, a myśli, że czemu nikogo nie ma na korytarzu, bo wszyscy siedzą w klasach albo w kiblu. No to nie wiem, może monitoring. Bez kitu monitoring, który miał naprawić woźny Stefan paręnaście lat temu, a do teraz nie działa. A podejrzewam, gdzie znajduje się ten pokój. Fajnie pusty, ciemny, zagracony pokój z wyłączonymi kamerami. Super poszlaka. Sarkazm. Skończ już tymi sarkazmami rzucać kurwonie, bo ci zgola koper sekatorem. Tego zarostu nie da się zgolić. Hmm. Może kartograf chciał, żebyśmy poszli do pokoju z monitoringiem, ale nie chodziło mu do końca o pomieszczenia, o same kamery. Jezu, łeb mi się już smaży od tych rozkmin twoich, Adi. A co jeśli nikt nie używa kamer monitoringu i służą one jako dźwignie do drzwi czy coś? Ja pierdolę, proszę nie. Nie chce mi się latać po całej budzie i szukać ukrytych kamer. Jeśli chcesz mieć magiczne piąchy mocy, to musisz się poświęcić. Stary, tu nie ma żadnych kamer. Wszystkie zostały skradzione i sprzedane już dawno na sto procent. Czy aby na pewno? Patrz, co tam jest. O kurna, nigdy jej tu nie widziałem. Ciepnijmy ją czymś. Uwaga, rzucam. Chodziło mi o coś małego, a... No i dupa. Debilu, miałeś rzucić jakimś kamyczkiem albo czymś małym. A co jak to serio była dźwignia i ją rozjebałeś?
Słyszałeś to? Tak. Ten dźwięk dochodził z jakiegoś korytarza. Dawaj, sprawdzimy. Ja pierdzielę, czyli mapa nie kłamie. Zakol, kurwa, udało się. Znaleźliśmy wyjście do opuszczonej biblioteki. No to wbijamy. Nie wierzę własnym oczom. Enchant Table, który pierwszy. Ja bo mi już łeb przez tego kaca pęka. A więc tak, zaklinam siebie samego i moją głowę, żeby nigdy nie mieć już kaca. Jak? Od razu lepiej. Ja pierdolę, to jest lepsze niż ten cały magik, co miał nam pomagać, jakaś pitną. Dobra, teraz moja kolej. Zaklinam swoje piąchy, żeby stały się żelazne i miały każdego zawodnika na hita, nawet Pudziana. Co czujesz tą moc? Przekonajmy się. Siema kolo, masz co zalać? No mam, czekaj, no wyjmę z kie... Oż kurwa, nawet siły nie użyłem, by mu jebnąć. Stary, jesteśmy zenchantowani. Niesamowite. Ej, a klątwy? Co jeśli spadła na nas jakaś klątwa z uwagi na użycie tej magii? Tu pisało coś, że jakaś klątwa znikania albo klątwa Piotra Gryfa. Ale wątpię, żeby coś nam się stało. Zakol, gdzieś ty poszedł? Adi, jesteś tu gdzieś. Co tu taka cima? Halo, odezwij się. Hmm, ciekawe. Może poszedł lać randomowych uczniów. Błagam, tylko nie to.
You stupid.